Uwaga, ogłoszenie parafialne. A tak serio, mam dla Was mega ważny komunikat, ale zanim go powiem, to chcę każdemu z osobna podziękować za Wasze wiadomości prywatne, za Wasze wsparcie. Faktycznie sponiewierało mnie trochę <laughs> i to na tyle, że nawet najlepszy TikTokowy filtr by tego nie przysłonił, więc no, oszczędziłam Wam tego, jak wyglądałam w tamtym czasie. Także dziękuję Wam bardzo za wyrozumiałość. No i mam nadzieję, że już wróciłam na stałe do żywych i już nie będę musiała się ukrywać. <laughs> No dobra, a teraz mega ważny komunikat. Otóż w środę najbliższą, to jest 13 sierpnia o godzinie 18 w rezydencji NOVA na Gubałówce w Zakopanem czekam na Was. Dlaczego? Dlatego, że jestem tutaj na krótkim wyjeździe i jeśli masz ochotę pogadać w miłej atmosferze przy kawusi o trudach rodzicielstwa na żywo ze mną, to zapraszam Cię na taką kawusię właśnie do Zakopanego, do rezydencji NOVA na Gubałówce. Jest jeden warunek. Musisz napisać do mnie wiadomość prywatną, że będziesz, albo musisz po prostu skomentować tą rolkę, że no się pojawisz, ponieważ ja muszę zarezerwować stoliki dla nas wszystkich. No i mniej więcej muszę podać jakąś przybliżoną ilość osób. Dlatego jeszcze raz przypominam, najbliższa środa to jest 13 sierpnia o godzinie 18, rezydencja NOVA na Gubałówce. Jeżeli masz ochotę dostać mnóstwo cennych wskazówek, zrobić sobie ze mną sweet focie albo otrzymać masę pozytywnej energii, to koniecznie wpadaj. A i jeszcze jedno, mam do Ciebie ogromną prośbę. Niech ten film rozniesie się po caluśkich Tatrach. Udostępniaj. No i pamiętaj, że czekam właśnie na Ciebie. Udostępniamy, klikamy, dajemy serducho i mam nadzieję, że widzimy się w środę o 18 w Zakopanem na Gubałówce.